Hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was do oglądania szybkiego poradnika, jak pobrać mody do Simsów. No to najpierw sobie wybieramy mod, jaki chcemy pobrać i albo będzie, i zjeżdżamy na dół i albo będzie coś takiego, albo przycisk download, no to sobie naciskamy na przykład tutaj i tutaj, jak chcemy też drugą wersję. No i tutaj nam się pobrało. No to sobie naciskamy w ten folderik i tutaj mamy coś takiego. No to sobie to zaznaczamy <clears throat> i wycinamy. Robimy i, i tutaj sobie wystrzykujemy Electronic Arts i nam wyskakuje, no to otwórz. Tutaj mamy coś takiego jak The Sims cztery i tutaj wchodzimy w mody. Robimy oczywiście wklej i tutaj nam się już mody wklejają. No, ale żeby działały, to trzeba coś zrobić. No i słuchajcie, żeby mody działały, to trzeba oczywiście coś zrobić, czyli wchodzimy sobie w te trzy kropeczki, opcje gry i inne. No i musi być włączony, włącz zawartość zmodyfikowaną i mody i modyfikacje ze skryptami włączone. I te dwa rzeczy, te dwie rzeczy muszą być włączone. No i robimy zastosuj zmiany i mamy mody w grze. No i słuchajcie, tutaj mamy te dwie fryzurki, no i wyglądają one tak. Moim zdaniem są nawet ładne. No, podobają mi się. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!